Daję ten. Zapisywali coś. Nie uczą nas teraz w szkole, że nie tylko były kamienne tablice do zapisywania pisma, pergamin, Ale też były woskowe tabliczki.
Woskowe.
Więc tak, z tej strony ktoś coś tam pisał tym narzędziem, to się nazywa stylus, a tym Zamazywał.
zmywał.
I słuchajcie, na tym się na pewno uczyli pisać. Są też przedstawienia, są takie kroniki, jest taka kronika, gdzie na przykład matka, jest przedstawienie kobiety, która prowadzi dziecko za rękę, a to dziecko trzyma taką tabliczkę. Prawdopodobnie może idzie to na targ coś kupić, a może idzie do szkoły. Też jak na przykład ktoś coś komuś sprzedał, to zapisywali na takich tablicach woskowych, składali je skrzętnie, gdzieś tam ukrywali i był dokument w ten sposób zapisany. Pili z czego jeszcze? Mieli to, a wikingowie, to słynne jest naczynie ich, rogi. Wyprawiali, odpowiednio czyścili rogi i z tego pili, drinkowali mocno. Taki róg, największy róg, jak tutaj nieraz mamy, to są takie dość pokaźne i wtedy ten jeden róg krąży w naszym towarzystwie i pijemy tam miody czy wina <laughs> i się tym raczymy. Mamy jeszcze dużo różnych rekwizytów, ale nie sposób było tego wszystkiego Wam dzisiaj przywieźć. No na przykład taka zabawka średniowieczna. Na rysunkach też mamy takie, popatrzcie, próbuj. Proste. Oczywiście dzieci się bawiły, były koniki drewniane. O, urwało się, macie drugie.
No to jest dla małych dzieci, nie dla nich.
Zręczność, no to czego? To zręcznościowa taka tam.
Ja już za moich czasów nie
Teraz chodźcie do... Czyli to, słuchajcie, to jest taka dziedzina. Glina, drewno, pergamin, kość. Z tego też mieli różno dużych przedmiotów.